Hej, witajcie, ja jestem Gucia Maślana. I dzisiaj witam was w odcinku z Counterbloxa. I zapowiadam też Q and A, będzie sto procent. Mi się wydaje. I będzie fajnie, że będzie Q and A. Z okazji trzydziestu subów, które mi wbiliście. Nie wiem w jaki sposób. Wiem, ale nieważne w jaki. Ważne, że daliście mi, że mam, macie subskrypcję u mnie. To jest według mnie też wa-, to jest według mnie najważniejsze. I ile ja temu gościowi H P zostawiłem? To mnie bardzo ciekawi. Gdzie on jest? To chyba ten. Nie. To, a to ten z kosą mnie zabił chyba. Nie no, który mnie zabił? Który mnie zabił? Powiedzcie mi. Nie, no raczej ten, bo ten tylko mnie sub ten.
Gram. Typem, który ma na imię
A jak, jaki, jak tutaj ludzie mają niki? Czekajcie. Popatrzymy. <laughs> On ci do ryja. <laughs> Ja go dodaję. E, weźmiemy jakieś fajne bronie. Tego, tego i cyki gotowe. Uuu, jakieś tutaj widzę przygotowania były ładne. Ale po co? Jak ja nie potrzebuję. Dobra. To mamy. To nie jest deathmatch. Dajcie mi to. Dziękuję. No! No w jaki sposób on nie zginął? Co się wydarzyło? Ale w ogóle jestem z moim bratem.
Siemanko.
Podejdź tutaj, bracie, proszę, bo co cię nie słychać.
Siemanko. Lubię schabowy.
Mm. Musiał to powiedzieć. Ehm. O nie, C cztery podłożyli. C cztery tak mocno wybucha, że całą mapę rozsadza. Jestem pod wrażeniem. Jakiś typ dalej żyje. Ten mich! To to. Czekajcie, może jakiś Polak, ten, ten dziwak się ostał jeszcze. Nie no, Steczko. To chyba też Polak, ale nie wiem. Ale raczej Polak.
Filip to Polak, sto procent.
Filip też. Który go zabił? Filip jakiś. Aha, fajną ma kosę. Naprawdę ładną.
Fajny karabin.
Zaraz mi to wybuchnie jeszcze. Eee, pistolet po co ja marnuję jednak pieniądze na te pistole. Eee, weźmiemy to.
Tam chodzi.
I co ja mogę wziąć? Dobra, mogę wziąć jeszcze to. Dobra, kupię te pistole. Nie wiem po co, ale dobra. Co ja kupiłem? Granat.
Jezus Maria.
No obok ciebie zabili mnie.
O! Palę się! O Boże. Wchodź tam! O Boże, ile ich tam jest! Co to za atak terrorystyczny normalnie? Ile ich tu jest? Całą ekipę wymordowali! Było ich tu z pięciu chyba. Boże święty. Co to było? Ja tak czekam na deathmatch, bo to jest najlepszy tryb. Bo nie umierasz tak na raz. Czy, czy Filip naprawdę kogoś zabił, którego tu nie było? Nie wiem. Kupię P dziewięćdziesiąt i wezmę jeszcze to.
Jest dziewięćdziesiąt. Siema.
Okej. Chodzę z tym. To tam do góry muszę wyrzucić.
Ładnie.
Dobra, to granat był niepotrzebny trochę.
Wiedziałem. Zabity.
O, wygrałem!
Wygraliśmy. Szybka runda była.
Beznadziejna ta runda. Wolałbym deathmatch.
Dobrą
Uuu, kupię to.
Wszystkim ocenę.
I dobra, sam Deagle Challenge. Gdzie on jest? O, tutaj, pokaż mi to ładny mega. Prawda. Ja, a Deagle jest dobry, Bruno.
Eagle jest bardzo dobry, moja ulubiona broń.
Mogłem granatę jeszcze wziąć. Dobra, nie ma. Ty go zdjąłeś, dobra. Uuu, wezmę sobie jeszcze tylko kacza. Nie ma ta broni kogo na pewno. Dobra, chodź na B.
Ja prawie rozbroiłem bombę. Właśnie zobaczę, ile mam.
Gdzie bomba jest?
czterdzieści dalej.
Bomba jest na A?
Bomba jest na, tak na A, nie jest na
O Boże, jestem ostatni.
Tak jest na A, na A jest.
Ostatni żywy!
Na A. Terroryści wygrali.
No, zabił mnie. Wiś... Wiśnia! Ile Polaków! Wiśnio, siema!
Gdzie jest ten Frank?
Nie ma go na serwerze chyba. O!
Jest na serwerze.
Mm, tą mapkę możemy wziąć. Jest na serwerze?
Wybierzemy sobie o, tą, tą mapę.
Jest! Mój faworyt! Super człowiek!
Do ryja.
A jak on ma, jaki on ma nick? Znaczy nie nick, tylko skin.
Sam do ryja.
Ciekawy.
Fajnie.
O, dobra, idę do Anty.
Teraz zostałem. Idź dalej.
No ja jestem Anty.
Ja jestem terrorysta.
Dobra, biorę digla. Yy, pancerz, rajfa, tu sobie wezmę tego.
Gorzej, bo mi Glock został sam. Ja mam samego Glocka! Bez kitu, oczywiście. Zginąłem, bo miałem samego Glocka. Tego kupiłem Glock. Kupuję.
Glock to pierdzik.
Potwierdzone info.
<laughs> Potwierdzone info. <laughs> Glock to pierdzik. <laughs>
Nie.
X D D D.
Nie.
Jakim cudem? Ile ja mu zadałem? Zero, zero mu zadałem. O dobra, jest nareszcie jakiś deathmatch. Fajny. Zaryzykuję i kupię to coś.
To nie, to...
No, czemu?
Ja nie wiem, Dobra,
O nie, ja nie mam już pieniędzy!
kupuję pistolet.
Muszę ludziom podnosić.
Ja kupuję pistolet.
Nie mam już nic, ja mam tylko digla. Dobra, fajnie. Pouczę się grać diglem. O Boże! Okrutne zabójstwo.
Zwalnianie, o nie. Co ty?
No co jest? Prawie żebym go trafił.
dwieście mam najbardziej.
Mnie jest ciężko.
Dalej mam czterdzieści.
Okej. Czy mam pistol? Czy to jest deathmatch? Naprawdę?
Nie, to nie jest deathmatch.
Ale jak umarłem, to nie zrespię się.
No właśnie, bo to nie jest deathmatch.
A nie, dobra, mi się myli takie. Proszę, daj mi się, się zrespić.
To zwykłe teammate,
Ale ładny nóż ma gościu.
Dobra, trzy tysiące, stać mnie na dziewięćdziesiąt.
Dwa tysiące.
Jeszcze sobie kupię pistolecik.
Dobra, wykupię jakieś beznadziejne itemki. Na przykład pistolety podwójne.
Żeby były.
Tak. I takie beznadziejne broń. Mam mega mało hajsu. No co jest?
O Jezus Maria, jak ja dostałem.
Z czego?
Mocno. Mam dwadzieścia osiem.
Ty typy od terrorystów to naprawdę jakieś wirusy, bambusy.
Stop, wygraliśmy.
Nie wiem.
Wygrałem sto dziewięćdziesiąt milionów.
Mam ro... Ma, o, dobra, mam już normalnie.
Jestem antyterrorysta.
Nie marnuję.
Jestem antyterrorysta.
Kupię coś dziwnego.
Siema, jestem antyterrorysta.
I pistolet mogę tego kupić.
Siema, jestem Ace.
Ach, co ja kupiłem? Glock.
Fajny widok.
No fajne to tam, nie wiem co to. Czy ja kupiłem shotguna?
Tak, bo sobie zostawię się. Jezus Maria. Dostałem.
Co jest? Skąd?
Skąd?
Aha.
Też to
Z Tesco to nie wiem, z, z jakiś nie wiem.
Super.
Naprawdę.
Nawet sąsiadem sferami ci do ryja.
Dziwny człowiek.
Jest, został zostawił. Nie, nie.
O dobra. Czekajcie, ja wiem co to... Eee.
Dobra, a zapowiedz Q and A w końcu.
Dobra, nic nie kupuję. No już zapowiadałem Q and A. Dobra, ludzie, będzie Q and A i zadawajcie pytania z okazji trzystu subów. O Boże!
Wbijajcie do mnie na kanał, na kanał bratka, to ja, Brunko, bratko, polecam.
Możecie też wbijać jak to Brunko Bratko.
To ja polecam siebie.
Dobra. A! Niestety. No tutaj zabili. Dobra. To koniec odcinka.
A myślisz, że
Zagramy tą jedną rundę jeszcze, myślę. Czy to
to jest S P dziewięć.
S M G? Nie, to są rajfy. O, właśnie, kupię A W P. Przetestuję.
Kupuję bardzo.
Jeszcze nie grałem A W P nigdy w tej grze.
Jezu, jak mogę się ruszać? Ja, ja nie mogę się ruszać. Moje ruszanie w tym to jest do przodu. O, dobra.
Ja tutaj pójdę i tędy ich pozałatwiam może. A jakoś mam dziesięć naboi, dziwne. Okej.
Siema.
O, siema! Dobrze, fajnie, tu jesteś. Jesteś. O! Typo, typo, typo! No co jest?
Terrorystyczny. Od boku.
Dobra, to koniec odcinka. Żegnam was.
Biłaj.
Pa, pa.